Siemaneczko, witam wszystkich na kolejnym odcinku z RebirthChampionsX. Niestety musiałem się przelogować, bo miałem małą, małą awarię, więc zaraz mi topki wrócą, zaraz zobaczycie, jakie mam topki. Zaraz zobaczymy sobie, słuchajcie, nową topkę z nowych rebirthów i tak dalej, i tak dalej. Tylko ostatnio w ogóle zapomniałem o tym, że mamy ten nowy sezon 6 i tak naprawdę utknąłem na tier 3, gdzie trzeba kupić 10 potionów. To jest bardzo, bardzo proste zadanie. Zaraz sobie to ogarniemy. Oczywiście myślę, że też z czasem ogarniemy też i kupimy sobie też tutaj premium pakiet, ale to zobaczymy sobie na spokojnie, co tam ciekawego jeszcze w tych nagrodach będzie. Na tą chwilę na pewno lecimy, słuchajcie, kupimy sobie tych 10 potionów, zobaczymy sobie, jak wygląda zadanie czwarte. Zaraz wrócimy sobie tutaj do tej mega, mega listy. Mam nadzieję, że jeszcze się na niej znajduję, ale to też się za chwilę wszystko okaże. Dobra, nasze miksturki są tutaj. Jak widzicie, możemy kupić sobie teraz razy 100, więc kupienie nawet 100 potek to jest dosłownie chwila. Już ogarniamy szybciutko sezon 6. Questy już jest kupione tier 3, nie, a 10 potion? O Jezu, kupiłem 600, ale dobra. Kupujemy sobie następne potki. Myślę, że już będziemy mieli zaliczony. Dobra, mamy zaliczony tier 3. Nagroda jest 2 razy lucky. Teraz będą gemy. Słuchajcie, zobaczymy, jak wygląda tutaj opcja z tier 4. Co my tu musimy zrobić? Złapać jedną legendę. To jest akurat moment. Otworzyć jednego chesta, to tam niedawno były ogarnięte, otwierane, więc to poczekamy sobie chwilkę. Rebirth 10 tysięcy razy. To sobie poczekamy, bo na razie troszkę szkoda. Zbieram sobie na jakiś wyższy poziom. Mam 19,26 TVG. Już patrzymy, 8, potrzebne było na 25, no to do tych 32, chyba że po nocce do 80 dozbieramy. Słuchajcie, zobaczymy, jak wygląda nasza topka za top 100 w Rebirth sezon 6. No tu koniecznie musimy być top 100 i tutaj nie ma totalnie opcji, żeby nie być tej top setce. Więc już patrzymy, no mam 3 i 2, miałem niewiele, więc będę miał około o 2,7, dokładnie niespełna 2,7 UD. Także słuchajcie, na tą chwilę mamy 61 miejsce, no jakoś blisko połowy się trzymamy. Myślę, że mamy przewagę, słuchajcie, ponad 1 UD. Także powinniśmy dać radę. Tutaj patrzę jeszcze po dobrej znajomości Holix, czy się jeszcze utrzymuje w topce, czy już nam uciekł szybciutko, tylko go sprawdzę tak z czystej ciekawości, bo ostatnio wiem, że był troszkę wyżej ode mnie. Teraz widzę, że chyba spadł.
Już szybciutko przepatrzymy. Tutaj tak jak widzicie, na to, żeby skoczyć parę pozycji w górę, to jest naprawdę, naprawdę niewiele. Więc nawet jakbym teraz zrobił te 25, dobra, mamy Holixa na 78, także on też jeszcze daje radę. Także myślę, że tutaj sobie w dwójkę spokojnie damy radę wbić tą top setkę. Co my tutaj mamy? Tutaj jajeczka otwieraliśmy tą skrzynię. Słuchajcie, otworzymy sobie szybciutko, o matko, pet machine. Chociaż myślę, że tutaj wiele mądrego nie wyjdzie. Już nam się powoli topki o... Nie, tutaj też już byłem. O matko. Tu nam się powoli, powoli, słuchajcie, topki odradzają. Właśnie, jeszcze jedna bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Wrzuciłem najnowszego secreta w ilości sztuk 7. Zaraz sobie pójdziemy zobaczyć, bo już mnie nosiło pół dnia. O, dobra, to mamy. Dobra, dwa razy rebirth tylko. Już mnie nosiło dosłownie pół dnia, żeby wejść, sprawdzić. Jak dobrze wiecie, za pierwszym razem, jak robiłem w Pet Upgraderze, wyszedł mi secret w wersji Galaxy, więc ja już naprawdę nie oczekuję, że to będzie Rainbow czy Galaxy. Fajnie jakby był chociaż Toxic, naprawdę. Aczkolwiek no stawiam, że to będzie no tym razem już Gold. To poleciał Saturn Corn, ten oto Mythic poleciał. W Goldzie on ma 10,43 QN na 50 poziomie, więc i tak naprawdę jest super. Zwykły ma 5,2. No fakt, że dajemy 7, a po zrobieniu na gold mi wystarczy 5. No ale kto nie ryzykuje, to wiadomo, nie pije szampana. Już jednego mamy Sun Hydra, zobaczcie, to jest poprzedniego naszego update'a, jest to słabszy pet, ale w wersji Galaxy, która nam daje 17,88 w Galaxy, więc idziemy, podglądamy i mamy... Słuchajcie, mamy Toxic, także naprawdę, naprawdę mamy giga, giga farta z tą maszyną. Z tego, co tu kojarzę niektórych znajomych, wiecznie lecą im goldy. Ja za pierwszym razem, słuchajcie, strzeliłem Galaxy na 4%, za drugim razem poleciał mi teraz Toxic na 15%. Także dałem 7 secretów, a Toxic działa jak 25, bo 5 razy 5, słuchajcie, daje nam 25. Oczywiście odbieramy sobie Toxika. Na razie nic ciekawego nie mam, żeby tam wrzucić. I słuchajcie, Toxic Saturn Corn na pierwszym poziomie ma 14 QN. Ten, jak dobrze pamiętam, miał 12, 10, coś koło tego, więc to na pewno będzie nasz, słuchajcie, najlepszy pet. Już teraz na pierwszym poziomie on jest na miejscu czwartym. On na pewno nam tutaj wskoczy na około 20 QN-ów. Także nasza topka, mam nadzieję, że będzie nam leciała coraz wyżej. Już teraz najsłabszy pet, którego używamy, daje nam 3,14 QN-ów. Więc naprawdę, Naprawdę jest super, lecimy oczywiście na Saturn. Mamy tutaj, o, już wszystkie, słuchajcie, topki nam się zapaliły. Także tak jak widzicie, mam top 36 w otwieraniu jajek, top 70 w rebirthach, top 82 kliknięcia, 69 gemy, 63 moc petów, 33 ilość zdobytych secretów i top 3 w czasie gry. Niestety był top 1, ale Pet Simulator troszkę mnie tutaj przejął, trochę grałem, ale okazało się, że no <laughs> jak zwykle nie było warto, więc troszkę szkoda. Dobra, słuchajcie, teraz lecimy po tier 4, legenda poleci nam na pewno w ciągu chwili, open chest i tak dalej, będziemy sobie powolutku działać. Póki co pamiętajcie koniecznie, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, bądźcie na bieżąco z wszystkimi odcinkami, live'ami, tak jak widzicie, tych odcinków leci ostatnio dużo, dużo więcej, więc powoli wracamy tutaj do żywych, usuwamy wszystkie jakieś pierdołki, włączymy sobie na chwilę otwieranie i słuchajcie, cóż jeszcze chciałem powiedzieć, tak jak ostatnio mówiłem na Tapping Simulatorze, koniecznie piszcie do mnie w komentarzu, jakie gry polecacie, bo nagrywamy tylko z RCX-a, nagrywamy tylko z Tapping Simulatora, a chciałbym też ponagrywać inne gierki, bo te dwie gierki to już tak dosyć się nudzą, więc podawajcie koniecznie w komentarzach nowe gry, jakie proponujecie gry, ja je z chęcią sprawdzę, wejdę, pogram, jakieś Game Passy kupię, pozdrowam pety, to i oczywiście pety wam porozdaję, tak samo co do RCX-a, słuchajcie, mamy event razy 12 kliknięć, wpadajcie do znajomych, wysyłajcie swoje nazwy w komentarzach, będę was dodawał teraz przez weekend, będę miał troszkę czasu, pododaję was, wbijajcie na serwer, gramy, słuchajcie, razem, bijemy, ciśniemy, póki jest event 12 razy kliknięć, więc tak jak mówiłem, koniecznie łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem i słuchajcie, lecimy, zbieramy tutaj topkę szybciutko, żeby ogarnąć się tutaj w tej gierce, wbić się wyżej na topkę i czekam na wasze propozycje gierek, koniecznie piszcie, zostawiajcie swoje komentarze, oczywiście pamiętajcie, póki jest event 12 razy kliknięć, odpalajcie boosty, ja sobie odpalę je na pewno do rana, do rana to zostało mi jakieś do wstania 10 godzin. Dobra, odpalimy, słuchajcie, na 12 godzin, jeszcze mam trochę tych laki, więc też sobie je dopalę na 12 godzin. I jeszcze troszkę zostało tych, to już w ogóle strasznie, strasznie dużo, więc ja lecę, otwieram, zapraszam was, jak wam się jeszcze uda dzisiaj, piszcie, to was dodam do znajomych, czekam do was na serwerze, na prywatnym serwerze, wbijajcie koniecznie do mnie, za chwilę może spotkamy się na gierce, jak szybko się ogarniecie. Ja póki co uciekam, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i widzimy się już niedługo na kolejnych odcinkach, na kolejnych gierkach. Dawajcie tylko znać, w co tam ciekawego gracie, pozbieram sobie wasze propozycje i na pewno coś nagramy. Ja lecę, zbieram, czekam na was, dawajcie znać i bijajcie na serwer, to sobie na spokojnie posiedzimy, pogramy, pogadamy, więc do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo, cześć.